Warszawa, elegancki hotel Bristol na krakowskim przedmieściu. Sala balowa z kryształowymi żyrandolami, dwieście osób w garniturach i sukniach. Na scenie orkiestra czeka na pierwszy taniec pary młodej. Ale panna młoda zniknęła. Uciekła przez tylne wyjście dwie minuty przed ceremonią, bo pan młody siedział na wózku inwalidzkim, bo trzy lata temu wypadek samochodowy odebrał mu nogi, ale nie serce. A ona kochała tylko jego portfel. Dwieście osób stało w ciszy. Kelnerzy nie wiedzieli, co robić. Rodzina spuszczała wzrok. I wtedy podeszła kobieta w brązowym mundurze sprzątaczki. Kobieta, której nikt nie zauważał przez całą ceremonię. Która pracowała tam za trzy tysiące złotych miesięcznie. Stanęła przed mężczyzną wartym osiemdziesiąt milionów złotych i powiedziała słowa, które zmieniły wszystko. Nikt nie wiedział, że ta sprzątaczka ukrywała sekret, że za dwanaście godzin ten bogaty mężczyzna odkryje, dlaczego właśnie ona, a nie dwieście innych osób, zrozumiała jego ból. I że to, co wydarzyło się tej nocy, będzie większe niż ślub, większe niż pieniądze, większe niż współczucie. Jeśli jesteś gotowy na tę historię, napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Piotr Nowak miał trzydzieści dwa lata i wszystko, apartament na ostatnim piętrze w centrum Warszawy, z widokiem na Pałac Kultury, firmę I T wartą osiemdziesiąt milionów złotych, które zbudował od zera, konta bankowe, które mogły finansować luksusowy styl życia przez trzy pokolenia i wózek inwalidzki, którego nie wybrał. Trzy lata temu jechał swoim Porsche Cayenne przez autostradę A dwa. Mglisty wieczór, mokra droga. Ciężarówka wjechała na jego pas bez ostrzeżenia. Piotr próbował wyminąć. Porsche uderzyło w barierę przy prędkości stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Lekarze w szpitalu na Banacha powiedzieli, że miał szczęście. Przeżył. Kręgosłup był złamany w dwóch miejscach. Nogi nigdy więcej nie będą działać. Szczęście, powiedzieli. Jakby życie na wózku było szczęściem. Piotr spędził rok w rehabilitacji. Uczył się wszystkiego od nowa, jak się ubierać, jak się myć, jak żyć w świecie zaprojektowanym dla ludzi, którzy mogą chodzić. Terapeuci byli wyrozumiali, pielęgniarki pomocne, ale w ich oczach zawsze było to samo. Współczucie zmieszane z ulgą, że to nie oni. Wrócił do pracy po osiemnastu miesiącach. Firma działała. Miał dobry zespół, który zarządzał wszystkim podczas jego nieobecności. Ale było inaczej. Ludzie rozmawiali z nim ostrożnie, jakby był ze szkła.
Na spotkaniach wszyscy koncentrowali się na wózku, nie na tym, co mówił. I wtedy poznał Karolinę. Poznał ją na gali charytatywnej w Pałacu Kultury. Była piękna, długie blond włosy, zielone oczy, sukienka, która kosztowała więcej niż miesięczna pensja większości obecnych tam ludzi. Podeszła do niego z kieliszkiem szampana i uśmiechem, który wydawał się szczery. Rozmawiała z nim normalnie. Nie o wózku, nie o wypadku, o biznesie, o sztuce, o podróżach. Jakby wózek w ogóle nie istniał, jakby był po prostu mężczyzną, nie inwalidem. Piotr zakochał się w dwa tygodnie. Karolina przyjęła zaproszenie na kolację, potem na kolejną. W miesiąc chodzili razem na wydarzenia. W trzy była jego dziewczyną. W sześć miesięcy zaproponował. Powiedziała tak bez wahania. Uściskała go, płakała. Mówiła, że jest najszczęśliwszą kobietą na świecie. Piotr jej uwierzył, bo chciał uwierzyć, bo po trzech latach życia w ciele, które go zdradziło, w świecie, który traktował go inaczej, w końcu ktoś zobaczył w nim człowieka. Planowanie ślubu zajęło cztery miesiące. Karolina chciała wszystkiego. Najlepszego hotelu, najdroższego cateringu, orkiestry, która grała dla polityków i gwiazd. Piotr płacił za wszystko bez pytań. Pieniądze były jedyną rzeczą, którą mógł jej dać, którą kontrolował. I teraz stał, siedział w sali balowej hotelu Bristol. Dwieście gości, rodzina Karoliny, jego rodzina, przyjaciele, koledzy z branży, orkiestra gotowa do gry, tort pięciopiętrowy czekający w rogu. Tylko panny młodej nie było. Pięć minut opóźnienia. Dziesięć, dwadzieścia. Ludzie zaczęli szeptać. Kierownik hotelu rozmawiał nerwowo przez telefon. Matka Karoliny wyglądała na zmieszaną, ale nie zaskoczoną. Po pół godzinie przyszła wiadomość. Karolina wyszła przez tylne wyjście. Wsiadła do taksówki. Pojechała na lotnisko. Zostawiła list. Krótki, napisany pośpiechem na kartce wyrwanej z notesu hotelowego. Przepraszała. Mówiła, że nie może, że myślała, że da radę, ale nie może żyć z mężczyzną na wózku, że zasługuje na normalny związek, normalną przyszłość, normalnego męża, normalnego. Piotr siedział w swoim wózku w centrum sali balowej. Dwieście osób patrzyło na niego, niektórzy ze współczuciem, inni z zakłopotaniem. Jego matka płakała. Ojciec stał sztywno, nie wiedząc, co powiedzieć. Orkiestra milczała. Kelnerzy stali przy ścianach. Dwieście eleganckich osób, które przyszły świętować, teraz nie wiedziało, jak zniknąć. I wtedy podeszła ona. Nazywała się Maria Kowalska.
Miała czterdzieści jeden lat. Pracowała jako sprzątaczka w hotelu Bristol od dwunastu lat. Zarabiała trzy tysiące złotych miesięcznie. Ledwo wystarczało na wynajęcie małego mieszkania w Pradze Północ i utrzymanie syna, dwudziestoletniego Jakuba, który studiował medycynę na Akademii Medycznej. Maria nosiła brązowy mundur, który wszyscy pracownicy sprzątający nosili. Pracowała od szóstej rano do drugiej po południu. Sprzątała pokoje hotelowe, sale konferencyjne, łazienki. Praca była ciężka, ale stabilna. W kraju, gdzie miliony walczyły o przetrwanie, stabilność była luksusem. Tego dnia miała dzień wolny, ale hotel poprosił ją o przyjście. Duży ślub, potrzeba dodatkowych rąk. Maria zgodziła się. Dodatkowe godziny oznaczały dodatkowe pieniądze. Jakub potrzebował książek na nowy semestr. Przyszła o dziesiątej rano. Sprzątała boczne korytarze, przygotowywała toalety, wynosiła śmieci. Podczas ceremonii stała z tyłu sali, niewidoczna w brązowym mundurze, czekając, aż goście wyjdą i będzie mogła zacząć sprzątać. Widziała wszystko. Eleganckiego pana młodego na wózku, przystojnego mimo cierpienia w oczach, piękną pannę młodą w białej sukni wartej fortunę, gości w garniturach, które kosztowały więcej niż jej roczna pensja. Widziała, jak panna młoda zniknęła, jak ludzie zaczęli szeptać, jak pan młody siedział w centrum sali, otoczony dwustoma ludźmi, ale kompletnie sam. Maria wiedziała, co powinna zrobić. Pozostać niewidoczną, poczekać, aż goście wyjdą, zrobić swoją pracę. Personel hotelowy nie mieszał się w sprawy gości, zwłaszcza gości takich bogatych. Ale coś w sposobie, w jaki ten mężczyzna siedział, tak nieruchomo, tak cicho, podczas gdy dwieście osób patrzyło na jego upadek, sprawiło, że Maria nie mogła odejść. Widziała ten wyraz wcześniej, w lustrze, siedemnaście lat temu, gdy jej mąż zmarł w wypadku na budowie, gdy została sama z trzyletnim synem i długami, które nie mogła spłacić, gdy stała na pogrzebie i czuła dwieście par oczu, współczujących, ale nie pomagających. Ten sam wyraz kompletnej, całkowitej samotności pośród tłumu. Maria podeszła. Nie planowała, nie myślała, po prostu poszła. Przecięła salę balową. Jej gumowe buty wydawały delikatne piski na marmurowej podłodze. Goście patrzyli zaskoczeni. Sprzątaczka w brązowym mundurze, zbliżająca się do pana młodego wartego miliony, stanęła przed Piotrem, spojrzała mu w oczy i powiedziała cztery słowa.
Zatańczymy? Cisza w sali stała się absolutna. Dwieście osób zamarło. Orkiestra przestała oddychać. Nawet kelnerzy przestali się poruszać. Piotr spojrzał na nią, na kobietę w brązowym mundurze. Kobietę, której nie znał, której nikt nie zauważał przez całą ceremonię. Zobaczył coś w jej oczach. Nie współczucie, nie litość, zrozumienie, jakby wiedziała dokładnie, co czuje, jakby też tam była. Piotr nie odpowiedział słowami. Skinął głową. Maria wyciągnęła rękę. Piotr wziął ją. Jego dłoń była zimna, trzęsła się lekko i wtedy Maria zaczęła tańczyć. Maria nie była profesjonalną tancerką. Nie chodziła na lekcje. Nie znała skomplikowanych kroków, ale wiedziała, jak się poruszać z kimś, kto nie może chodzić. Trzymała rękę Piotra i poruszała się powoli, w kręgu wokół jego wózka. Jej kroki były delikatne, rytmiczne. Nie próbowała ciągnąć go do góry. Nie próbowała udawać, że może chodzić. Tańczyła z nim takim, jakim był. Orkiestra stała w szoku przez dziesięć sekund. Potem skrzypek. Stary mężczyzna, który grał na setce wesel, podniósł instrument i zaczął grać. Wolną melodię, łagodną, smutną, ale piękną. Reszta orkiestry dołączyła. Muzyka wypełniła salę. Maria tańczyła. Piotr trzymał jej rękę i patrzył na nią. Na kobietę, która nie znała jego nazwiska, która nie znała jego fortuny, która widziała tylko człowieka porzuconego w najgorszym dniu życia i postanowiła, że nie będzie sam. Dwieście osób patrzyło. Niektórzy z szoku, niektórzy z niedowierzaniem, ale powoli jeden po drugim coś się zmieniło. Ludzie przestali patrzeć na wózek. Zaczęli widzieć taniec. Matka Piotra płakała, ale nie ze smutku, z czegoś innego, z ulgi, z wdzięczności, z rozpoznania, że ta nieznajoma kobieta w brązowym mundurze oddała jej synowi to, czego dwieście eleganckich osób nie mogło – godność. Taniec trwał pięć minut. Maria nie mówiła, Piotr też nie, muzyka mówiła za nich. Gdy orkiestra zakończyła, Maria puściła jego rękę, ukłoniła się lekko, prosty, skromny gest. Odwróciła się, by odejść, ale Piotr złapał jej rękę. Spojrzała na niego, zobaczył łzy w jego oczach. Pierwszy raz od trzech lat, odkąd wypadek, Piotr płakał publicznie. Powiedział tylko dwa słowa: dziękuję. Maria uścisnęła jego rękę, uśmiechnęła się. Smutny, zrozumiały uśmiech. Powiedziała coś, czego nikt w sali nie usłyszał. Ale Piotr usłyszał. Byłam tam.
I wtedy odeszła. Wyszła z sali balowej. Wróciła do swojej pracy, do sprzątania bocznych korytarzy i wynoszenia śmieci. Ale coś się zmieniło. Goście zaczęli wychodzić. Ceremonia była oficjalnie skończona. Ludzie podchodzili do Piotra, ściskali jego rękę, mówili, jak bardzo im przykro, ale słowa wydawały się puste w porównaniu z tym, co właśnie zrobiła nieznajoma sprzątaczka. Piotr siedział w pustej sali balowej. Kelnerzy zaczęli sprzątać. Zastawę, dekoracje, nietknięty tort weselny. Jego ojciec podszedł, zapytał, czy chce wrócić do domu. Piotr pokręcił głową. Był czymś zajęty. Zapytał kierownika hotelu o Marię Kowalską. Chciał z nią porozmawiać. Kierownik wyglądał na zaskoczonego. Nie był przyzwyczajony do gości pytających o personel sprzątający. Ale to był Piotr Nowak, multimilioner, który wynajął cały hotel na dzisiejszy dzień. Kierownik sprawdził. Maria skończyła swoją zmianę. Wyszła przez służbowe wyjście pół godziny temu. Piotr poprosił o jej adres. Kierownik zawahał się. Polityka prywatności. Ale spojrzenie Piotra było intensywne, błagalne. Kierownik zapisał adres na kartce. Piotr wziął go. Spojrzał na adresowany Praga Północ, Jagiellońska ulica. Dzielnica, w której nigdy nie był. Część Warszawy, którą mijał w drodze do centrum biznesowego, ale nigdy nie dostrzegał. Piotr wyjechał z hotelu Bristol godzinę później. Nie na swoje wesele, nie do apartamentu w centrum. Bo jechał do Pragi Północ. Znaleźć kobietę, która widziała w nim człowieka, gdy wszyscy inni widzieli inwalidzką tragedię. Maria mieszkała w małym mieszkaniu na trzecim piętrze starej kamienicy. Budynek nie miał windy. Piotr siedział na zewnątrz w swoim specjalnie dostosowanym samochodzie i patrzył na schody prowadzące do wejścia. Nie mógł wejść. Oczywiście, że nie mógł. Zadzwonił. Maria odebrała po trzech sygnałach, głos zmęczony. Piotr się przedstawił. Powiedział, że jest na dole, że chciałby porozmawiać. Maria milczała przez długą chwilę. Potem powiedziała, że zejdzie.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Pojawiła się pięć minut później. Nie w brązowym mundurze, w prostych dżinsach i swetrze. Włosy związane, twarz bez makijażu. Wyglądała starzej niż w sali balowej, to zmęczona, wyczerpana życiem.
Piotr otworzył drzwi samochodu. Zaprosił ją do środka. Maria wsiadła ostrożnie. Samochód był luksusowy. Skórzane siedzenia, nowoczesna technologia. Świat oddalony o lata świetlne od jej życia. Piotr nie wiedział, od czego zacząć. Jak podziękować komuś za coś, co nie da się wyrazić słowami. W końcu powiedział po prostu prawdę. Że to, co zrobiła, zatańczyła z nim, gdy wszyscy inni stali i patrzyli, było najodważniejszym, najpiękniejszym gestem, jaki ktokolwiek dla niego zrobił od wypadku. Że przez trzy lata czuł się niewidzialny, pomniejszony do swojej niepełnosprawności. I że przez pięć minut w sali balowej, tańcząc z kobietą, której nie znał, czuł się znowu człowiekiem. Maria słuchała. W jej oczach były łzy. Potem powiedziała coś, czego Piotr się nie spodziewał. Powiedziała, że rozumie, nie dlatego, że przeczytała artykuł albo widziała film. Rozumie, bo też tam była. Opowiedziała swoją historię. Siedemnaście lat temu miała dwadzieścia cztery lata. I wszystko. Męża, którego kochała, małego synka, mały dom na przedmieściach. Jej mąż Tomasz pracował na budowie, zarabiał przyzwoicie, planowali przyszłość. Potem Tomasz spadł z rusztowania trzy piętra. Natychmiastowa śmierć. Maria została z trzyletnim Jakubem i długami. Kredyt hipoteczny, który nie mogła spłacić, rachunki, które się piętrzały. Rodzina Tomasza obwiniała ją, jakby mogła coś zrobić, jakby jego śmierć była jej winą. Straciła dom, znalazła najtańszy wynajem, jaki mogła. Małe mieszkanie w Pradze Północ. Pracowała gdzie tylko mogła, restauracje, sklepy, w końcu sprzątanie w hotelu. Ale najgorsze nie były pieniądze. Najgorsze było to, jak ludzie na nią patrzyli. Współczucie zmieszane z ulgą. Pomogli przez pierwszy tydzień, może miesiąc. Potem zniknęli, bo jej tragedia przypominała im, jak łatwo życie może się rozsypać. Powiedziała, że przez lata czuła się niewidoczna. Ludzie widzieli mundur sprzątaczki, nie kobietę. Widzieli biedę, nie historię. Widzieli kogoś, kto sprzątał po nich, nie kogoś, kto kiedyś miał marzenia. I gdy zobaczyła Piotra w sali balowej, porzuconego przez kobietę, która powinna go kochać, otoczonego ludźmi, którzy współczuli, ale nie rozumieli, rozpoznała ten sam wyraz w jego oczach. Samotność pośród tłumu. Piotr słuchał w ciszy. Przez trzy lata myślał, że jest jedyny, że nikt nie może zrozumieć, jakie to jest być widzianym tylko przez swoją stratę.
Ale ta kobieta, która zarabiała trzy tysiące złotych miesięcznie, która mieszkała w budynku bez windy, która sprzątała po ludziach bogatszych niż ona kiedykolwiek będzie, zrozumiała doskonale. Zapytał o jej syna. Maria się rozpromieniła. Powiedziała o Jakubie, jak ciężko pracował, jak dostał się na medycynę, jak chce zostać chirurgiem, jak wszystko, co robi, robi dla niego, by dać mu szansę, której ona nie miała. Piotr zapytał, ile kosztuje jego studia. Maria zawahała się. To było osobiste pytanie, intymne, ale odpowiedziała. Czesne, książki, zakwaterowanie, około dziesięciu tysięcy złotych rocznie. Większość jej pensji. Piotr nie pytał więcej, ale coś w jego głowie się zmieniło. Siedzieli w samochodzie przez godzinę. Rozmawiali o życiu, o stracie, o tym, jak świat traktuje ludzi, którzy nie pasują do normy. Maria mówiła rzeczy, których nigdy nie powiedziała nikomu. Nie terapeucie, nie przyjaciołom, nie rodzinie, bo Piotr rozumiał w sposób, w jaki inni nie mogli. I Piotr mówił rzeczy, których nie powiedział nikomu od wypadku. O gniewie, o strachu, o uczuciu, że jego życie skończyło się w wieku dwudziestu dziewięciu lat. O tym, jak Karolina wydawała się ratunkiem, ale była tylko kolejnym dowodem, że ludzie widzą wózek, nie człowieka. Gdy Maria wyszła z samochodu, było już ciemno. Pożegnali się po prostu, bez obietnic, bez planów. Ale Piotr wiedział, że to nie koniec. Następnego dnia Piotr zadzwonił do swojego prawnika. Poprosił o przygotowanie dokumentów fundacji charytatywnej dedykowanej wsparciu rodzin, które straciły żywicieli. Nie tymczasowej pomocy, ale długoterminowego wsparcia. Edukacja dzieci, pomoc z mieszkaniem, trening zawodowy dla wdów i wdowców. Prawnik był zaskoczony. Piotr nie był znany z filantropii, był znany z budowania biznesu, zarabiania pieniędzy. Ale Piotr był stanowczy. Chciał, by fundacja działała natychmiast. Drugą rzeczą, którą zrobił, było wezwanie kierownika hotelu Bristol. Zapytał o politykę zatrudnienia. Zapytał, czy Maria Kowalska kiedykolwiek dostawała podwyżkę w ciągu dwunastu lat. Kierownik sprawdził. Dwa razy minimalne podwyżki, by nadążyć za inflacją. Piotr poprosił, by Maria została przeniesiona. Nie zwolniona, przeniesiona. Na pozycję koordynatorki personelu obsługującego. Wyższa pensja, lepsze godziny, praca, która nie niszczyła jej ciała. Kierownik zgodził się bez pytań. Piotr Nowak był ważnym klientem. I mimo katastrofy wczorajszego ślubu, jego życzenia były rozkazami. Trzecią rzeczą było otwarcie konta oszczędnościowego. Pięćdziesiąt tysięcy złotych na studia Jakuba.
Przez pięć lat. Wszystkie koszty, czesne, książki, zakwaterowanie, wszystko. Piotr nie powiedział Marii. Nie chciał, by czuła się zobowiązana. Nie chciał, by myślała, że kupuje jej wdzięczność, ale chciał dać jej to, czego potrzebowała. Spokój. Możliwość oddychania bez stałej presji finansowej. Maria dowiedziała się o podwyżce tydzień później. Kierownik wezwał ją do biura, powiedział o nowej pozycji. Była oszołomiona. Zapytała dlaczego. Kierownik powiedział tylko, że hotel docenia jej oddanie. Nie wspomniał o Piotrze, ale Maria nie była głupia. Wiedziała. Zadzwoniła do niego następnego dnia. Zapytała dlaczego. Piotr powiedział prawdę, że przez trzy lata czuł się bezużyteczny, że jego pieniądze nie miały sensu, bo nie mógł im nadać celu, że ratowanie Karoliny luksusowym życiem było próbą znalezienia wartości, ale to nie było prawdziwe. Pomoc Marii, danie jej nie litości, ale godności, nie jałmużny, ale możliwości, to było prawdziwe. To miało sens. Maria płakała przez telefon. Powiedziała, że to za dużo, że nie może przyjąć. Piotr powiedział jej, co powiedziała mu w sali balowej. Byłam tam. Powiedział, że teraz on był tutaj. Że zrozumienie nie idzie w jedną stronę, że pomoc to nie słabość, to połączenie. Maria zgodziła się, pod jednym warunkiem, że będą przyjaciółmi, nie dobroczyńca i beneficjent. Przyjaciele. Piotr zgodził się natychmiast. Pięć lat minęło. Piotr Nowak miał trzydzieści siedem lat, nadal jeździł na wózku. To się nigdy nie zmieni. Ale wszystko inne się zmieniło. Jego fundacja działała. Pomogła stu dwudziestu rodzinom. Dzieci straconej rodziców chodziły do szkoły. Wdowy i wdowcy mieli szkolenia zawodowe. Nie byli ratowani z litości. Dostali szansę. Piotr pracował nad fundacją osobiście. Spotykał się z rodzinami. Słuchał ich historii. Uczył się, że utrata nie definiuje człowieka. Definiuje to, co robisz potem. Maria Kowalska miała czterdzieści sześć lat. Była koordynatorką w hotelu Bristol. Zarządzała zespołem dwudziestu osób. Jej pensja wynosiła osiem tysięcy złotych miesięcznie. Więcej niż kiedykolwiek myślała, że zarobi. Jej syn Jakub skończył medycynę. Został chirurgiem ortopedą. Pracował w tym samym szpitalu na Banacha, gdzie Piotr był leczony po wypadku. Czasami Jakub opowiadał pacjentom o swojej matce, jak podniosła go po śmierci ojca, jak dała mu wszystko z prawie niczego, i o mężczyźnie na wózku, który nauczył ich oboje, że pomoc nie polega na ratowaniu ludzi. Polega na widzeniu ich.
Piotr i Maria spotykali się raz w tygodniu. Czasami w jego apartamencie. Zaprojektował wszystko, by było dostępne, nawet zainstalował platformę windową, by Maria nie musiała pokonywać schodów, chociaż w jego budynku była winda. Czasami w małej kawiarni w Pradze Północ, gdzie nikt ich nie rozpoznawał. Rozmawiali o wszystkim, o biznesie, o rodzinie, o życiu. Piotr radził się Marii w sprawach fundacji. Kto naprawdę potrzebuje pomocy, jak dotrzeć do ludzi, którzy wstydzą się prosić. Maria pytała Piotra o to, jak zarządzać zespołem, jak radzić sobie z polityką biurową, ale najczęściej po prostu siedzieli w ciszy. W wygodnej ciszy ludzi, którzy nie muszą nic udawać. Pewnego dnia, cztery lata po nieudanym ślubie, Piotr zapytał Marię, czy jeszcze tańczy. Maria roześmiała się. Powiedziała, że nigdy nie była tancerką. Tamten taniec w hotelu Bristol, pierwszy i ostatni raz, gdy tańczyła publicznie. Piotr powiedział, że dla niego był najważniejszy, że tamte pięć minut zmieniły wszystko. Pokazały mu, że wózek nie definiuje, kim jest, że prawdziwe połączenie nie polega na chodzeniu razem, polega na byciu widzianym. Maria powiedziała, że dla niej też był ważny. Przypomniał jej, że jest więcej niż brązowym mundurem, że jej historia ma znaczenie, że mogła dać komuś to, czego nikt inny nie mógł. Nie pieniądze, nie leczenie, ale zrozumienie. Siedzieli w ciszy. Potem Piotr zapytał, czy chciałaby zatańczyć ponownie. Nie na scenie, nie dla publiczności, tylko oni dwoje. Maria uśmiechnęła się. Powiedziała, że ależ oczywiście. W małej kawiarni w Pradze Północ, gdzie kelnerka znała ich zamówienia na pamięć, gdzie nikt nie zwracał uwagi na mężczyznę na wózku i kobietę w prostych ubraniach. Maria stanęła obok wózka Piotra. Wyciągnęła rękę, on ją wziął i tańczyli, bez muzyki, bez widowni. Tylko dwoje ludzi, którzy znaleźli się nawzajem w najgorszych momentach życia i postanowili, że będą czymś więcej niż swoimi stratami. Osiem lat po nieudanym ślubie Piotr Nowak wystąpił na konferencji o dostępności w Pałacu Kultury. Mówił przed pięciuset ludźmi, działaczami, politykami, biznesmenami. Opowiedział historię swojego wypadku, o wózku, o kobiecie, która go zostawiła i o sprzątaczce, która zatańczyła z nim, gdy wszyscy inni tylko patrzyli. Powiedział, że największą lekcją, jakiej się nauczył, nie jest to, że niepełnosprawność definiuje człowieka, jest to, że ludzie widzą tylko to, czego chcą widzieć. Karolina widziała wózek i uciekła. Dwieście gości widziało tragedię i nie wiedziało, jak reagować. Ale Maria widziała człowieka. I to zmieniło wszystko. Powiedział, że prawdziwa dostępność nie polega na rampach i windach, choć są ważne. Polega na widzeniu ludzi w pełni. Nie jako problemów do rozwiązania, nie jako tragedii do współodczuwania, jako ludzi. Po przemówieniu przyszło do niego wielu ludzi. Dziękowanie, pytania, propozycje współpracy. Ale osoba, którą szukał, stała z tyłu sali. W eleganckim garniturze, profesjonalnym, ale nieostentacyjnym. Maria, teraz menedżerka regionalna łańcucha hoteli. Jej syn Jakub pomagał dzieciom chodzić po wypadkach, tak jak ktoś kiedyś próbował pomóc Piotrowi. Podeszła do niego. Uścisnęli sobie ręce. Powiedziała, że jest z niego dumna. Nie z pieniędzy, nie z sukcesu. Z tego, że wziął najgorszy dzień swojego życia i przekształcił go w coś, co pomaga innym. Piotr powiedział to samo o niej, że wzięła tragedię i wychowała człowieka, który teraz ratuje życie, że nauczyła go, że siła nie polega na chodzeniu, polega na wstawaniu, metaforycznie, nawet gdy życie cię powala. Spojrzeli na salę. Setki ludzi, niektórzy na wózkach, niektórzy o kulach, niektórzy wyglądający normalnie, ale wszyscy niosący coś niewidzialnego. I Piotr pomyślał o tamtym dniu. O sali balowej w Bristolu, o kobiecie w brązowym mundurze, która zaryzykowała wszystko, reputację, pracę, godność, by podejść do bogatego nieznajomego i zapytać: zatańczymy? Cztery słowa, które zmieniły dwa życia, które pokazały, że największe gesty nie pochodzą z pieniędzy czy władzy, pochodzą z widzenia kogoś, gdy wszyscy inni odwracają wzrok. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, zostaw serdecznie dzięki pod filmem, to bardzo pomaga. A jeśli chcesz wesprzeć kolejne takie historie, kliknij przycisk Podziękuj obok. Każdy gest ma znaczenie, tak jak taniec Marii.